Kiedy dasz mi poprowadzić?
Jak wygrasz turniej. Co ja bym zrobił bez ciebie, co?
Trenowałbyś jakiegoś chłopaka.
Nie gadaj głupot. Jesteś najlepszym synkiem na świecie. I córką też.
Rzuć to wszystko, wszystko co złe, co gnębi cię.
Co ty nam za pokój zarezerwowałeś?
Normalny, dwuosobowy.
Zostaw troski za sobą gdzieś i ze mną pędź. Właśnie ze mną, ty ze mną obok, ja z tobą. Niech szampan strzeli nam na drogę. Zwyczajne w nadzwyczajne znów odmieńmy dni.
Jeżeli jeszcze raz zobaczę cię z piwem, to kończymy wycieczkę, wracamy do domu.
Wariat. No psychol normalnie.
Powinnaś pisać poradnik, jak cieszyć się życiem.
A ty czytać.
Nie wypiłam ani grama alkoholu. Czego ty ode mnie chcesz?
Żebyś się zachowywała jak sportowiec. To chyba nie najlepiej o nim świadczy.
Bo przecież wszystko poświęciłem córce. Gówno prawda! No to klops. Napoleon utknął w
Fragment córki trenera. Pan Jacek gra tam trenera właśnie tenisa ziemnego, trenuje swoją córkę, ale nie tylko zresztą, ale przede wszystkim. Jak rozumiem, żeby zagrać tę rolę, to trzeba było odbyć trochę treningów.
Myśmy przez pięć miesięcy spotykali się na korcie z Łukaszem, no i szczęśliwie się złożyło, że on jest zawodowym tenisistą, więc mnie uczył.
Mhm.
Oprócz tego
To fajna praca w sumie, co? <laughs> Pograć w tenisa.
ta,
Mhm.
dosyć wyczerpująca. Oprócz tego trzeba było się przygotowywać na takiej zaplutej salce na Mokotowie, taki jakiś podziemny krąg, ale to w porządku. Ale co najważniejsze, że w ciągu tych pięciu miesięcy myśmy mieli szansę rozmawiać nie tylko o tym, jak trzymać rakietę i uderzać piłkę, ale o tym, co my tam w życiu przeżyliśmy i co myślę, że się zawarło w sposób widoczny lub mniej w, w, i w postaci w ogóle w, w całym filmie.
Mhm. Mhm. No właśnie, to jest, tenis jest właściwie pretekstem w tym filmie do opowieści o e, po pierwsze ambicji, o mężczyźnie, który ma jakieś niezwykłe marzenie, żeby, żeby jego córka została gwiazdą Wimbledonu e, i robi wszystko, żeby tak się stało. Relacji z, z dzieckiem, które też ma prawo do swojej samodzielności i budzi się do tej samodzielności. Ja rozumiem, że ponieważ pan był tenisistą, to to są jakieś echa tego, co pan przeżył, w, nie wiem, w relacji z trenerem, z ojcem, bo gdzieś pan wspominał, że ten film jest rodzajem rozmowy z ojcem.
E, tak, ja jestem synem trenera i punktem wyjścia e, do zrobienia tego filmu było, chciałem zrozumieć mojego tatę.
Mhm.
E, na tyle mnie fascynował, Do dziś mnie fascynuje i z jednej strony go kocham, a z drugiej strony się go czasem boję, że chciałem zrozumieć go lepiej, robiąc ten film.
Mhm. Ale był taki jak filmowy ojciec, czyli potwornie wymagający, nie dopuszczający właściwie żadnego odstępstwa od rygoru e, treningu.
Każdy trener ma to w sobie. Wydaje, może przesadzam, że każdy, ale to jest częste, że, że, że trenerzy są bardzo wymagający wobec siebie i wobec swoich podopiecznych.
Mhm.
I dla mnie Maciej Kornet, ja kocham Macieja Korneta.
Mhm. Bohater filmowy, tak.
I jest, jest skomplikowaną postacią.
Mhm.
Oczywiście ma tą stronę, tyra, tą twarz tyrana, ale też ma dużo miłości do, do córki.
Mhm.
I to jest, ja, ja to często powtarzam, że, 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 że sam Jacek ma, ma dużo wspólnego z tymi trenerami, że z jednej strony nie boi się ubrudzić rąk i jest na maksa, na maksa wymagający, ale z drugiej strony jest w nim jakaś miękkość i, i wątpliwość i tam szukaliśmy.
Mhm. Panie Jacku, pan ma trzy córki, prawda? Czy pan jest też tak wymagającym ojcem? Czy to są też pańskie doświadczenia przeniesione do tego filmu?
E, pani Katarzyno, tak. Tak do pewnego momentu w moim życiu.
Mhm.
E, tak, ja popełniałem te same błędy kiedyś, ale bardzo szybko zrozumiałem, że najgorszą rzecz, jaką można dzieci, najgorszą rzeczą, jaką można obarczać dzieci, to wychowaniem, czyli takim jakimś gadaniem, jakimiś tezami, naukami. Przecież one są mądre i doskonale wiedzą, jaka jest różnica między tym, co się mówi, a jak się postępuje. To po pierwsze.
Mhm.
A potem okazało się, że z powodu różnych moich nie, nieumiejętności jest lepiej, jeśli one sobie żyją swoim życiem.
Mhm.
I to się okazało, okazała per saldo najlepsza droga i dla mnie, i, i dla nich.
Mhm. Ten wasz bohater jest właściwie przegrany, dlatego że wszystkiego się wyrzeka, jakoś się samo ogranicza, nawet miłości, która się mu tak cudownie pojawia, ni z tego, ni z owego, prawda, przez parę dni. Kreacja Agaty Buzek, która zjawia się jako postać z innego świata i tego bohatera próbuje wyjąć z tego żelaznego rygoru, co nie bardzo się udaje. To nie jest gorzki film, taki film o mężczyznach, którzy właśnie są owładnięci jakąś ideą i, i wszystko składają na ołtarzu tej pasji, a nie potrafią żyć.
Gorzkie szczęście.
<laughs> Mhm.
Tak, tak, no oczywiście, że tak.
Mhm. No właśnie.
To też, Pani powiedziała, że ja mam trzy córki, no ale to myślę, okej, będę mówił za siebie, ale myślę, że każdy mógłby to powiedzieć, że tego swego rodzaju wyrzeczenia, czy stawianie pewnych rzeczy na pierwszym miejscu przed zwykłym życiem, no akurat w, w moim przypadku e, skończyło się jakimś takim bankructwem duchowym, więc tak się po prostu nie da.
Mhm. Mhm.
No.
Mhm.
Nie da się. No to, to, okej, okay, zawód zawodem, a gdzie wolność, godność, miłość, radość życia. No.
No właśnie, to te słowa wypowiada, no nie tak wprost. E, właśnie, tak, tak, tak.
Kamila.
E, bohaterka tego filmu, bo pan też ma za sobą trudną drogę. Oczywiście teraz, jak pan tutaj pięknie powiedział, są kobiety, <laughs> wino, śpiew, sukces.
Wino nie, kobiety, sława i pieniądze.
<laughs> Tak, kobiety. Tak, sława i pieniądze plus nawet spotkanie z Robertem De Niro, co było pana marzeniem i to się chyba może spełnić. <laughs>
Wszystko pani wypaplała, no ale to się spełni.
Ale to bez szczegółów, bez szczegółów, ale generalnie, generalnie pan, jak gdzieś się czyta z panem rozmowy, to była taka trudna droga jednak w tym zawodzie, że takie cały czas pokazywanie, że mogę, że potrafię, że dam radę, że mogę siebie przeskoczyć i innych zaskoczyć, że być jak Robert De Niro.
Ale ym, myślę, że to jest właściwa droga.
Mhm.
Nie wiem, co by się stało, to jest teoretyzowanie, ale nie wiem, co by się stało, gdybym po szkole, nie wiem, odniósł sukces jakkolwiek pojmowany. W momencie, kiedy
Że co, sodówka?
sodówka to po pierwsze, ale wiesz, no takie, taki brak pokrycia w umiejętnościach. No są propozycje, czy jak wszędzie bywa, a niewiele potrafi, a ten tak zwany urok młodzieńczy, jak zwał, tak zwał, mija.
Mhm. Mhm.
A co zostaje? No potem niewiele, więc może to lepiej, że tak się stało. Ja uważam, że lepiej dla mnie, że to było tak od rzemyczka do koniczka.
Mhm. No, z drugiej strony, jak się prześledzi pana drogę, to właściwie nagrody były, ilekroć pan zagrał w filmie, to za drugi plan dostawał pan za każdym razem nagrodę. Zaczęło się przecież od Ediego i później szło po kolei. Także, także wydaje mi się, że ten rzemyczek jednak był taki mocny.
No ale ja jeszcze mam miejsce na etażerce, także bardzo proszę.
<laughs> Myślę, że jest pan na bardzo dobrej drodze w tym roku. W Córce trenera jest też dwójka młodych ludzi. To zawsze jest trudne, prawda, pokazać naturalnych młodych ludzi w kinie. Ten film w ogóle też jest charakteryzowany jako film dla młodzieży, co, co jest bardzo rzadkie w Polsce. Skąd pan wziął tę dwójkę? Bardzo piękna dziewczyna i świetnie grająca.
Karol...
Karolina Bruchnicka.
Karolina Bruch, Bruchnicka, czyli córka trenera, jest świeżo upieczoną absolwentką łódzkiej filmówki, szkoły Wydziału Aktorskiego.
Ale już grywała chyba u Jagody Szelc się pojawiała.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Zagrała w Monumencie i w, za to Bartek Kowalski jest naturszczykiem. Spotkałem go na kortach, kiedy szukałem właśnie tej postaci Igora i ujęło mnie to, że kiedy odwołano turniej, dlatego że spadł deszcz, to Bartek postanowił sobie wysuszyć kort i mimo wszystko zagrać.
Mhm. Ale pan też sobie postanowił pograć w tym filmie na korcie <laughs> i nie tylko.
Śmieję się, że nie mogłem, tato chciał, żebym zagrał na Wimbledonie w Eurosporcie, nie udało się to. Musiałem się obsadzić w filmie, żeby zagrać na dużym ekranie.
Ale tak pan trochę umniejsza te swoje osiągnięcia, ale, ale to zdaje się jednak ojciec coś tam wytresował z pana, wyciągnął, bo jednak pan był mistrzem.
Tak, byłem kilkukrotnym medalistą Mistrzostw Polski.
Mhm. No to jednak to coś, coś pan tacie zawdzięcza.
Coś grałem. Tak.
<laughs> A tata już widział film?
Widział, widział kilka razy, widział też jedną z pierwszych układek i za każdym razem się wzrusza i myślę, że to taki film, do którego będzie często wracał.
Mhm. Ale rozmawiacie po tym filmie, jeszcze spotykacie się też. <laughs>
Tak, tak, tak. dwadzieścia lat temu, kiedy nasze drogi się tam rozjechały, to ja też chciałem zrozumieć, dlaczego to się stało i no on też, ten film też jemu dużo pomaga, myślę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chociaż, drogie panie, nie wiem, czy wiele może mu pomóc, bo po prostu jest, jego ojciec jest tak przystojny. Ja mam jakieś podejrzenia co do ojcostwa.
<laughs> Panowie, ten film po roku jeszcze wraca przy, w postaci takiego teledysku, który, który, znaczy mówię, no nie film po roku wraca, <laughs> ale powstał teledysk chyba po roku od nakręcenia filmu właśnie, w którym wszyscy się świetnie bawicie, tańczycie.
Tak. Tak.
Zresztą tenis to jest taniec, więc właściwie ten taniec nie bardzo mnie zaskakuje, bo ja zawsze odbieram tenis jako taki balet wspaniały. Czy stąd w ogóle pomysł na to, żeby w ten sposób promować ten film?
Stęskniliśmy się za sobą i rzeczywiście blisko po roku po skończeniu zdjęć spotkaliśmy się. Wcześniej oczywiście nagraliśmy wokale. Jacek śpiewa, Agata Buzek, Karolina Bruchnicka i Piotrek Żurawski. I on, Piotrek tam opowiadał o postaci, opowiadał o muzyce i bardzo nie lubił zespołów, które grają na cymbałki ukulele. I zrobiliśmy aranż piosenki, którą on tam wykonuje na cymbałki ukulele. Przy okazji jest śmieszny taniec.
<laughs> Czyli się przekonam. A pan, panie Jacku, jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy, że pan musiał równolegle pracować nad filmem Kler i nad filmem Córka e, trenera. No to był rok ciekawy i wyzwanie chyba też emocjonalne, bo pan bardzo tak głęboko wchodzi w swoje postaci, co zresztą u Smarzowskiego zaowocowało no zupełnie inną rolą i, i postacią niż się z panem do tej pory kojarzyło.
Tak było. No. Wie pani, ja staram się w tym zawodzie podróżować, znaczy nie stać w miejscu, tylko podejmować czasami ryzyko.
Mhm.
Um, przede wszystkim dla siebie. No. Dla siebie. A jeśli to zobaczą widzowie i docenią, to świetnie. Ja miałem w istocie równolegle czasami zdjęcia, co zresztą się dobrze złożyło, ponieważ ta charakteryzacja w Klerze była niejako wymuszona moją niesubordynacją i tym, że sobie zgoliłem włosy maszynką.
Mhm.
Tak zostało w filmie, tam musieli mnie, mnie zmienić.
A.
Więc tak, bardzo dobrze, tak, ale to naprawdę była kwestia przypadku, bo w ostatniej chwili w Klerze tam przyczepili ten tupet i, i Ewa Drobiec wspaniale z tego.
Ale to bardzo dobrze zadziałało. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale widziałem, że klatę masz taką samą w Klerze.
Wybrnęła.
No klatę ma, klatę mam taką samą. Ale <clears throat> ja nie pamiętam, nie, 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 no nie, ja nie chcę się krygować. Ja nie pamiętam jakiejś takiej, takiej szalonej różnicy w, w poczuciu w jednym filmie i w drugim. Nie wiem, ja, ja, ja też tak jakoś działam instynktownie, że wierzę w to, że ciągle to ja jestem ja, powiedzmy prywatnie, tylko w kostiumie, w innej charakteryzacji i tam mówię jakiś tekst, który mi ktoś napisał.
Mhm. Mhm.
Jestem w innych okolicznościach, więc jakoś tam nie, nie musiałem, jak to się kiedyś mówiło brzydko, postaciować specjalnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
O, ja za to pamiętam, że jak parę razy przyjechałeś, na przykład po zdjęciach, do, które miałeś w sierocińcu, to byłeś taki przygaszony.
A no nie, no bo tam były jakieś, no rzeczywiście takie dwa, dwa no to takie dwa, dwa dni były u Wojtka, takie rzeczywiście dla mnie trudne i to może wtedy przyjechałem.
Właśnie emocjonalnie obci- obciążający ten film bardzo. Mhm. Mhm. Mhm.
No, Łukasz na pewno ma rację. No, rację mają ci, którzy widzą.
<laughs> Mhm. E, cór, e, właśnie Wojtek Smarzowski i Kler e, to jest pięć milionów widzów w kinach. Życzymy tego córce trenera.
siedem milionów będzie.
<laughs> siedem milionów. E, ale, ale bardzo się cieszę, że pan właśnie wszystko kręci się w tym filmie wokół postaci, którą pan wspaniale kreuje, także gratuluję tej roli. No i zapraszamy do kin od pierwszego marca, a teraz właśnie ten teledysk, gdzie się państwo świetnie bawili i promują nim film.
Rozdarła serce mu na pół, rozdarła serce mu na pół. Jego córka, córka trenera, rozdarła serce mu.
Liczyłem na karierę jej, zabrałem ją na turnieje, trenowałem, hartowałem, oddałem serce jej.
A ona życie marnuje, miłości mej nie szanuje, pije, pali, szuka przygód i ciągle flirtuje.
Rozdarłam serce mu na pół, rozdarłam serce mu na pół.
Jego córka, córka trenera, rozdarła serce mu. Jego córka, córka trenera, rozdarła serce mu.